Księże dziekanie, jako seminarium i wydział się starzejemy.
Taka kolej rzeczy.
Ale możemy zrobić z tym coś pozytywnego,
Zróbmy zatem spotkanie. Zaprośmy wszystkich, którzy z nami się zestarzeli
żeby pokazać, że starzejemy się w dobrym stylu.
i razem potrafimy z tej starości coś dobrego wyciągnąć.
jedenastego i dwunastego października.
W gmachu naszego seminarium duchownego i Wydziału Teologicznego odbędzie się uroczystość. No właśnie, jubileuszu. Może starość zostawmy na boku.
Najpierw w piątek jedenastego października co będzie?
jedenastego października będzie taka krótka refleksja, namysł nad upływającym czasem i nad sensownością istnienia Wydziału Teologicznego przy Seminarium Duchownym.
A dwunastego spotkajmy się najpierw liturgicznie na mszy, a potem pójdziemy do góry.
Tam będzie inauguracja roku akademickiego, trzydziesta już w naszej historii.
A potem wspólny obiad z absolwentami seminarium i wydziału.
Tak jest.
A wszystko pod szyldem świętej Jadwigi i odpustu, który małymi krokami w październiku będzie się do nas zbliżać.
A więc wszyscy, którzy mieliście z nami do czynienia, macie z nami do czynienia albo będziecie mieć z nami do czynienia, jesteście zaproszeni.
W mediach społecznościowych będzie więcej informacji. Zapoznajcie się z nimi i przyjedźcie. Świętujmy razem.
Czekamy na Was.
Do zobaczenia.